W którym będzie ognisko, w sensie ogień już płonie, no z tym, że pięć lat temu tego wigwamu jeszcze nie było, dlatego na zdjęciu się nie załapał. I są jeziora dookoła ośrodka. Ja byłem z jedną grupą teraz na ścieżce, jak się pierwsze twarze widzę znajome z tej ścieżki. Szliśmy sobie w ścieżce dydaktycznej Jary Halińskiej tutaj. To rynne jezioro, takie było druga część Sierakowa, taka mała, to osiedle Piaski tutaj, gdzie Państwo lotnicze, a w tym budynku drugim są miejsca noclegowe, w mocy którego zobowiązaliśmy się chronić ginące gatunki zwierząt, tak? I mniej więcej jakie to są gatunki, to też na tej sali możemy zobaczyć. Jest oczywiście mały wycinek
Niesamowite, jak się z przodu spróbuję.
i tak dalej. Czyli z tych różnych powodów ludzie chcą te zwierzęta posiadać. Jak jest chęć kupna, to zawsze się znajdzie jakiś kłusownik, który upoluje i te zwierzak, zwierzaka komuś sprzeda. I żeby wyeliminować ten obrót nielegalny tymi zwierzętami, wprowadzono tą koniki struś. Taka najbliższa ferma struś jest cztery kilometry stąd w Kłosowicach. No z tym, że te strusie w tej fermie nie, nie pochodzą, nie są złapane w naturze tam, gdzie one żyją, tylko też oczywiście
To ja?
biologicznej oczyszczalni ścieków, jaka przy ośrodku funkcjonuje, dlatego że nasze ścieki w dziewięćdziesięciu pięciu procentach oczyszczają ścieki. To biologiczna funkcjonuje w ten sposób, że bakterie, które żyją w warunku napowietrzania, my tam pompujemy, jest technicznej wody,
A
że wieś Haliny jest taka dość
No.
ta sama jeszcze ta imitacja i z tej wyszły pierwotne, tak? Możemy zobaczyć teraz.
Ty, byłem w jaskini, oj, Swobody, czy jak? Nie, nie Swobody. Jak ona się nazywa to? Na Kraków, jak się leci. I też zwiedzamy jaskinię, kurczę, wchodzi człowiek pierwotny i raptownie się poruszył. A właściwie zatrudnił studentkę, tak wiedziała. <laughs> Ale to jest, bo zapala światło, ciemno w komorze, nie? Się przyglądają, a to od razu wstaje. <laughs> Koniec świata. Pięknie.
Popatrz, tu jest fajny ten.
To jest pięknie urządzone.
Czekaj, gdzie to było? Tutaj. Hematyt, zobacz. W tym kamieniu, widzisz?
No bo jedziesz trasą na Kraków przez Olkusz i pierwsza jest Mroźna, bo, nie, przepraszam, nie Toporzowa, a ta następna, nie mogę jej sobie uświadomić, jak ona się nazywa.
Na zapieradło, ja ci nie otworzę, zaprę i założę na zapieradło. Niczego mi nie żal, tylko jednego, com ci nakupował piwka drogiego. Hej, piwka nakupował ciebie na cało, teraz mnie nie chcesz.
No to jest właśnie chory człowiek, który ledwo się rusza, a ja ledwo za nim nadążam. Idziemy sobie właśnie ścieżką dydaktyczną. Poszliśmy obejrzeć skarpę, a obejrzymy tylko ścieżkę dydaktyczną. Choć w tym tempie to chyba niewiele zobaczymy.
To mnie z miejsca, jakie masz poglądy sprawiedliwości, prawda? To jest dla mnie wszystko, wtedy padła odpowiedź. Zjeżdżaj aktywisto, easy rider. Przeszło mi przez głowę easy rider. Głupiec jednym słowem, lecz ciągnęło mnie dalej w strony te dalekie, gdzie tak swojsko nam pachnie. Siadaj mi człowiekiem, easy rider. Easy rider. W następnym domku z ogródkiem miejski prokurator różą kolce przecinał. Równo ciął sekator, przywitałem się grzecznie. Prosząc o mieszkanie, on zapytał mnie z miejsca, jakie ma pan zdanie sprawiedliwości, prawda? To jest dla mnie wszystko, usłyszałem odpowiedź. Odejdź ekstremisto, easy rider. Przeszło mi przez głowę easy rider. Głupiec jednym słowem, lecz ciągnęły mnie panny. Ciepło jak poranek, kiedy mleko skwaszone noszą mi na ganek easy rider. Fulamina lej, fulalej, fulamina lej, fulalej, fulamina lej, fulalej na kolejowym szlaku. A w tysiąc osiemset czterdziestym drugim wiedziałem już, że cholernie to lubię, wiedziałem już, że pokochałem to podłe życie na szlaku. Fulamina lej, fulalej, fulamina lej, fulalej, fulamina lej, fulalej, fulalej na kolejowym szlaku.
Dobra, chodź baczność wędkować. Bo mi rączki ścierpną. Proszę bardzo. Jak rozpusta? Pfu, to rozpusta.